W rozwiązaniu przyjmujemy, że całkowita masa wodoru w Słońcu odpowiada tej liczbie, wyrażonej w tonach. Ponadto wiemy, że tempo zużycia wodoru jest równe sześćset milionów ton na sekundę. sześćset milionów ton. Tempo, nie wiem, niech będzie literką T oznaczone. Co możemy zapisać tak, że to jest sześćset razy dziesięć do potęgi szóstej ton na jedną sekundę. Ok, to teraz przeliczmy liczbę sekund w roku. W jednym roku. Otóż mamy sześćdziesiąt sekund na jedną minutę, czyli to jest sześćdziesiąt minut na jedną godzinę, a to jest dwadzieścia cztery godziny, dwadzieścia cztery godziny na jeden dzień i razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Po prostu zostawmy D. I teraz zobacz, jak wymnożymy, to te wielkości nam się skrócą, te wielkości nam się skrócą, zostaną sekundy. I to jest równe, mm, to odpowiada liczbie trzy miliony, nie, trzydzieści jeden milionów pięćset trzydzieści sześć tysięcy sekund na rok. To tutaj powinniśmy jeszcze o tą liczbę zapisać jako trzysta sześćdziesiąt pięć, trzysta sześćdziesiąt pięć dni na jeden rok. Dni się skrócą i stąd zostaje taka jednostka sekundy na rok. Tutaj może, żeby nie mylić jednostek tony z tempem, to tutaj po prostu zapiszmy tempo. No i wróćmy tutaj. Przemnóżmy tą wielkość, zamieńmy ją na tony na rok. Czyli tutaj wstawimy liczbę trzy, jeden, pięć, trzy, sześć, zero, zero sekund na rok. Sekundy skrócą się.
Po wymnożeniu liczb i zastosowaniu notacji wykładniczej otrzymalibyśmy jeden przecinek osiem dziewięć dwa jeden sześć razy dziesięć do potęgi szesnastej ton na rok. No i teraz policzmy czas, w jakim zapas wodoru ulegnie wyczerpaniu. Czyli musimy podzielić całkowitą ilość wodoru przez tempo zużycia. Całkowita ilość wodoru wynosi tyle, wyrażona w tonach. Tempo zużycia wynosi tyle, wyrażona w tonach na rok. Na kalkulatorze z dzielenia, z dzielenia tych dwóch liczb otrzymalibyśmy w przybliżeniu zero przecinek siedem osiem siedem. Natomiast tutaj z tych potęg otrzymalibyśmy dziesięć do potęgi dwudziestej pierwszej. dziesięć do potęgi dwudziestej pierwszej, ponieważ pamiętamy o tym, że jak dzielimy potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki potęg musimy odjąć. I tutaj, tutaj jeszcze szesnaście powinno być. Taki drobiażdżek. Jezu, ile rzędów liczb bym pominął. To jest jedenaście, dobra. I to wyrażamy w latach. Lat. I może jeszcze ten wynik zapiszemy w notacji wykładniczej, to znaczy ten przecinek przesunę tutaj o jedno miejsce w prawo. Żeby przecinek wrócił na swoje miejsce, musiałbym pomnożyć tą liczbę przez dziesięć do potęgi minus pierwszej. Do tego dokładam jeszcze tą potęgę, która stała tutaj od początku. Ostatecznie otrzymamy siedem przecinek osiem siedem razy dziesięć do potęgi dziesiątej lat. Co daje nam w tym momencie, jakby to przeliczyć na taką wielkość, którą zrozumiemy, to dawałoby nam około siedemdziesięciu ośmiu, siedemdziesięciu ośmiu, nawet siedemdziesięciu dziewięciu, tak jakbyśmy tą siódemkę przybliżyli w górę, to około siedemdziesięciu dziewięciu miliardów lat. Tutaj nawet sobie możemy zapisać, że jest to około siedemdziesiąt dziewięć miliardów lat. No takie zadanie z ciekawostką.